Cześć, jestem Haki, witam w Gry Fabularne T V. Dzisiaj druga część em, mojej recenzji Robotiki. E, przez ten tydzień udało mi się przeczyta-, przeczytać wszystkie rozdziały związane z tworzeniem postaci. E, omówię, tutaj jest jakieś sto pięćdziesiąt stron. Teraz chciałbym omówić wręcz strona po stronie, e, co znajduje się w tych rozdziałach wraz z moją, z moją opinią, z moją recenzją, która, y, zanim do niej, do niej przejdę, chcę powiedzieć, że jest moją subiektywną oceną. A niekoniecznie trzeba się ze mną zgadzać, ja niekoniecznie muszę mieć rację, to jest chyba dość oczywiste. Tak więc jeśli się nie zgadzacie z jakimś moim zdaniem, zapraszam do dyskusji. E, są komentarze poniżej tego filmika, poniżej tego posta blogowego. E, można mnie też złapać, e, na mistrz gry kropka p l i tam też chętnie porozmawiam na temat tego, na temat mojej opinii, waszej opinii, chętnie poznam waszą opinię, e, na temat, e, robotyki. Mm. No cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak zajrzeć do środka i przewertokować te, te strony, które udało mi się przeczytać, e, o których ja Wam, e, za chwilę opowiem. Okej. E, Jeśli chodzi o pierwszy rozdział, to trwa on do strony siedemnastej i w tych mm, nastu stron, nastu stronach, dwunastu stronach autor starał się przedstawić nam ogólnie, czym robotyka jest. Widać, że ten świat po tym wstępie jest bardzo bogaty i znajduje się w nim bardzo dużo elementów. Z tym, że autor najwyraźniej na tych dziesięciu dwunastu stronach chciał opowiedzieć o nich wszystkich. Widać, że on to ma ogarnięte, ale kiedy chciał to syntetyzować w krótkim, relatywnie krótkim tekście, no nie za bardzo mu to wyszło. Przynajmniej dla mnie. Ja nie, nie za bardzo, nie za dużo tutaj zrozumiałem. Co prawda zrozumiałem klimat. Zrozumiałem, że Ziemia chyli się ku upadkowi. Właściwie nie, nie chyli się, tylko właśnie upada. Nie jest to świat pozapokaliptyczny, tylko apokaliptyczny, czyli jesteśmy w trakcie upadku. Mamy tutaj przedstawiony kryzys i upadek Ziemi na wielu różnych płaszczyznach. Na płaszczyźnie ekologicznej, od tego właściwie się zaczęło. To spowodowało, że wiele ludzi opuściło Ziemię, całe korporacje, wszystkie wyższe sfery opuściły korporacje, powodując, że Ziemia została z kryzysem gospodarczym, politycznym i społecznym. Tutaj w wstępie również znajduje się tak zwany kwiatek. Otóż kilka osób zwróciło uwagę na to, że no, Kaftan bezpieczeństwa jako gadżet na sesji jest jakimś dziwnym, dziwnym pomysłem. Prawdę mówiąc, gdybym miał kaftan bezpieczeństwa, to z pewnością używałbym go na sesji i myślę, że to jest bardzo fajny klimat, aczkolwiek no, jakoś tak dziwnie wyrwany z kontekstu pojawił się tutaj na, na tych stronach. Jako gadżet na blogu bym go opisał, ale niekoniecznie wrzucałbym go do, do podręcznika. Kolejny rozdział, kreacja bohaterów. Tutaj mamy bardzo, bardzo ciekawe rozwiązania i myślę, że tworzenie postaci jest mocną stroną tego systemu. Kreację bohaterów zaczyna się od kreacji drużyny. I tu pojawia się pierwsza rzecz, pierwsza, pierwsza, pierwsza rzecz, która, która mi się rzuciła w oczy, która nie do końca mi się spodobała. Tu jest zasugerowany taki generator scalacz drużyny, integrator drużyny. Polega to na tym, że się losuje na przykład strata najbliższego kogoś bliskiego, spowodowana przez system Destro na przykład. Losujemy jedno i drugie i w ten sposób narzucamy graczom rzecz, która ich spoiła. Czyli gracze przychodzą na, na sesję i mistrz gry im mówi, że jesteście ze sobą razem i trzymacie się razem, bo, bo yy, tobą kieruje żądza krwi. Osobista tragedia albo żądza krwi. Tak więc nie podoba mi się to, to narzucanie, bo ja osobiście bardzo często lubię sam wraz z innymi graczami wymyślić sobie, co nas łączy i zwykle mamy bardzo fajne, bardzo oryginalne pomysły. To mi się nie spodobało w pierwszej chwili i stwierdziłem, że to nie jest dla mnie, ale pomyślałem, że faktycznie możliwe jest takie, jest, jest bardzo możliwe, że jest sporo drużyn, w których taki generator, integrator drużyny może bardzo, bardzo im pomóc. Możemy przejść do pierwszego z chyba siedmiu czy ośmiu etapów tworzenia postaci. I pierwszy etap to, jest, to są priorytety. To jest bardzo ciekawe i bardzo fajne posunięcie, gdzie w pierwszym etapie wybieramy jedną z, z tych cech. Generator, empatia, algorytm, pamięć, mechanika, konstrukcja, percepcja. Każda z nich odpowiada, jest związana z pewnymi umiejętnościami, a i tak naprawdę te umiejętności pokazują, w jaki sposób człowiek postrzega świat, rozumie świat, w jaki sposób skonstruowany jest jego mózg, w jaki sposób on przetwarza informacje. I są na przykład osoby nastawione bardziej na percepcję. Są to osoby, których głównym atutem jest, jest postrzeganie, czyli <clears throat> to, co widzą w bardzo szerokim spektrum. Czyli zarówno potrafią się ukrywać, potrafią dostrzegać osoby ukryte, em, Przekłada się to na spostrzegawczość, refleks, celność, bystrość wzroku, czyli bardzo ogólnie rozumianą, bardzo ogólnie rozumianą percepcję. Mechanika z kolei na przykład definiuje odporność na negatywne skutki uszkodzeń. Jest też również wyznacznikiem ogólnej pojęci siły. Tak więc widać, że ta mechanika jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo szeroko i bardzo ogólnie rozumiana i przekłada się na wiele, wiele elementów. Kiedy wybieramy taki priorytet, to on równocześnie daje nam pierwsze plusy do danych umiejętności. Jeśli naszym priorytetem będzie algorytm, no to mamy plusy w informatyce, robotyce, inżynierii korporacji. Oczywiście tych priorytetów mamy kilka. Mamy dwa wysokie, trzy średnie, dwie niskie. Tak więc e, możemy sobie wybrać e, tą i tą wysoką, e, tą i tą i tą średnią. No i zostaną nam dwie na, e, dwie na niskim, które zasadniczo dają żadne albo bardzo, bardzo małe, e, małe bonusy. Kolejny etap to jest wybieranie formy postaci. Zostały one opisane w zupełnie innej części podręcznika. Zupełnie tego nie rozumiem dlaczego. Do wyboru jest kilka form. Można grać samoświadomym robotem, androidem, cyborgiem, mutantem, wyswobodzonym klonem albo hiperistotą. Ja omówię je, kiedy do nich, do nich dojdziemy, natomiast to pokazuje, że jest tu bardzo, bardzo szeroko i te postacie faktycznie mogą ze sobą współpracować. Te postacie w tym świecie yy, można zrobić tak, że gramy tylko klonami, można grać, że gramy tylko robotami, można też wymieszać, yy, można zrobić naprawdę mieszankę wybuchową. Tak więc pod tym względem, wybierając już yy, formę postaci, różnicujemy graczy. Oni mają inne podejście, inną psychikę, inny sposób wręcz odgrywania i mówienia. Tak więc można bardzo fajne, bardzo dużo tutaj podziałać właśnie tą, tą formą. Z kolei trauma. Tu moja ocena jest podobna jak w integratorze drużyny. Zauważyłem po prostu trauma, ten punkt, ten etap trzeci, ja to tak sobie nazwałem, odbiera moje mojo. Moim mojo. Ja po prostu lubię dla moich postaci wymyślać, ja lubię wymyślać ich traumy. Trauma tutaj jest dość, dość mocnym słowem i faktycznie tutaj y, autor dość, dość dużo się rozwodzi. To jest naprawdę super i bardzo fajne. Natomiast dla mnie y, nie. Ja wolę sam moim postaciom wymyślić jakiś ciekawy, y, ciężki psychologicznie motyw z przeszłości. Że stracił brata, albo że był kiedyś zakochany nieszczęśliwą miłością i teraz poszukuje tej swojej miłości.
która jest tak naprawdę fatalna i nie da się jej właściwie odszukać w takiej postaci, w jaką on, on by chciał. Jest jakby w tej, w tej pułapce, albo ciąży na nim klątwa, ponieważ jego ród był związany z czymś tam. Tak więc to są rzeczy, które ja lubię wymyślać i ja zawsze wymyślam. Z kolei autor Robotiki zaproponował, aby coś takiego losować. I jeśli jesteśmy mutantem, kulamy jeden ka dziesięć i na przykład możemy wylosować romans z maszyną. To jest jeden z traum, który bardzo mi się spodobała i polega on na tym, że nasz mutant, czyli zmutowany człowiek, czyli posiadający jakieś biomutacje, na przykład macki, zakochał się w maszynie, w robocie i jego robotyczna ukochana została zniszczona. Posiada jej system procesorowy i dąży do rekonstrukcji. No, piękna, piękna historia. Bardzo mi się to spodobało. Myślę, że początkujący gracze albo gracze, którzy nie wymyślali wcześniej traum dla swoich postaci, odnajdą tutaj coś, co, co ja odnalazłem w moim R P G. To, że można stworzyć głęboką postać, można ciekawą jej historię wymyślić, taką historię, która przekłada się na system wartości, na decyzję gracza, na, na zachowanie postaci, na to, co mówi, jak mówi, w których momentach się wzrusza i, i, no i motywacja, ponieważ y, kiedy gracz wylosuje coś takiego, bardzo łatwo zmotywować tego gracza do, do jakiejś misji, informując go, że gdzieś tam może znaleźć komponenty dla, y, dla swojej ukochanej, którą trzyma w woreczku. Tak? No bo jeśli ma system procesorowy, no to wyobrażam sobie, że jest to jakiś procesor, który można sobie schować w mieszek i trzymać blisko serca na przykład. Ok. Czwarty etap to jest rola. Rola to jest tak naprawdę, mm, to mi się bardzo skojarzyło z cyberpunkiem, bo w cyberpunku też były role. I y, to są coś w rodzaju profesji, ale nie do końca. Profesje są bardzo, y, bardzo konkretne, przynajmniej te, które znamy z Warhammera na przykład. Tam są bardzo konkretne. Natomiast tu, jeśli chodzi o role, to są one bardzo, bardzo ogólnikowe. Role są połączone z parametrami, ponieważ każda rola daje jakieś plusy do swoich parametrów i akurat tutaj dziwne miejsce autor wybrał na opisanie priorytetów, no ale oto są. Jest ich dość sporo i tu ponownie duży, duży plus dla autora, że udało mu się połączyć w jednej tabeli umiejętności, czy, czy tutaj to się nazywa parametrach, w jednej tabeli parametrów cechy dla wszystkich różnych typów postaci, czyli e, przeciążenie czy manifestacja woli będzie dotyczyła zarówno maszyn, jak i ludzi. Jakby nazwał to siła woli, to nie byłoby to takie wymowne i można by się zastanawiać, czy, czy maszyny mają manifestację, czy mają siłę woli. Natomiast manifestacje jest to bardziej, bardziej spójne. Również na przykład konfrontacja, umiejętność walki bezpośredniej. Dobrze, przejdźmy do tych ról, które są w etapie czwartym. No i mamy tutaj fightera. Jaki fighter jest, każdy wie i każdy widzi. Co jest fajne, każdy ma zasady specjalne. Tak więc nie dość, że rasy są bardzo zróżnicowane, to te role również bardzo różnicują. To nie są jakieś kosmetyczne różnice pomiędzy jednym a drugim, czyli plus tutaj, plus tutaj. Tu jest bardzo, bardzo, bardzo zróżnicowane to właśnie dzięki tym zasadom specjalnym oraz tym, tym punktom przydzielanym w różne, w różne miejsca. Fighter, jaki jest, każdy widzi, najemnik, walczący, ktoś, kto ma broń. Z Cyberpunka był to solo. Bloger, coś dla mnie, to z kolei jest osoba, która zajmuje się, bo ja wiem, no nie wiem, mediami. Oczywiście tu mamy upadek, upadek społeczno-gospodarczy, aczkolwiek jakieś tam społeczeństwo jest i ono również chce informacji, z tym, że nie ma profesjonalistów, są, są blogerzy i głównym zadaniem jest mm, ładować się w tarapaty i yy, filmować to i później wrzucać i zdobywać popularność. No i w ten sposób, w ten sposób zarabiają. Dość, dość ciekawa. Natchniony. Oni są obdarzoni, obdarzeni mocami parapsychologicznymi, paramocami. Nie wiem, trudno mi to było opisać. Natomiast przypominało mi to z tą, te moce z Mass Effect jedynki, dwójki i trójki, którą przygotowałem. Swoją drogą świetna gra, którą, którą uwielbiam. Czytając to, również sobie przypominałem tamtą grę i tamten świat, który również jest bardzo bogaty i również jest bardzo spójny. I tu, mimo że zauważcie, jest autor władował tutaj magię natchnionego, który potrafi telekinezę zrobić albo podwoić siebie, tak? Dwóch siebie zrobić, albo przyspieszać czas, albo zaglądać w przyszłość, to się nazywa prekognicja. I, i to wychodzi. I, i to jest spójne i to, to trzyma się kupy. Tak więc mi się to, mi się to po, podobało. Technofreak, ja już tu, tu polecę do przodu. Speeder, no tu właściwie pokażę rysunek i wszystko wiadomo. Mad Max dwójka.
Cybernauta to jest osoba, która jest połączona z cyberprzestrzenią, cyberświatem, który opiszę, opiszę później. No i programator to jest ktoś, kto, kto pisze programy informatyczne i, i programuje roboty. Jest to postać, która może wystartować z robotem, na przykład tak wyglądającym robotem. W etapie piątym mamy indywidualność, wartość graniczna. Do tej pory wybraliśmy priorytet, rolę oraz, oraz swój typ. I zasadniczo to te trzy rzeczy wpływają na to, jakie mamy parametry, jakie mamy statystyki, ale oprócz tego oczywiście możemy je bardziej spersonalizować i stworzyć takie, które bardziej nam będą odpowiadać i mamy na to swoje wolne punkty, które możemy dowolnie wydać, oczywiście z pewnymi ograniczeniami, które zostały tutaj opisane. Profil psychologiczny, etap szósty. Jeśli ktoś z Was zna mojego bloga jeszcze sprzed dwóch lat, no to z pewnością pamięta moje próby stworzenia takiej tabelki. Ta jest dość, dość zgrabna. Ostatecznie stwierdziłem jednak, że nie lubię takiej tabelki. Nie lubię, jak mi mistrz gry albo jakaś tabelka narzuca, w jaki sposób mam się, mam się zachowywać. Tutaj ta tabelka nie tylko podpowiada graczowi, w jaki sposób ma się zachować, na przykład ma dużo punktów na asertywność em, em, i, i empatię, czy jest takim asertywnym empatą, to jeśli pojawia się jakaś sytuacja w grze i on nie wie specjalnie, jak się zachować, na przykład tu w podręczniku jest opisana mm, osoba, która jest pogrążona w żałobie, no to taki gracz, który spotyka taką postać, jeśli nie wie, jak ma się zachować, to po prostu patrzy sobie na ten, tą swoją grafikę, patrzy na swoją asertywność, ma wysoką empatię i dzięki temu wie, że powinien podejść do tej osoby i ją pocieszyć, a przy okazji nie władować się w jakieś obietnice, z których wywiązać się nie będzie mógł, czyli dość asertywnie odmówi, jeśli ta wdowa poprosi go o jakąś, o jakąś pomoc. No dobra. Um, tak więc taka osobowość określona za pomocą takiej, takiej tabelki nie tylko podpowiada graczowi, w jaki sposób ma się zachować, ale również daje mu bonusy przy niektórych testach czy też rzutach. Ok. Mamy etap siódmy, dopasowanie karty postaci. To są już takie drobne, kosmetyczne rzeczy, które się uzupełnia. Sprawdza się limit ran, limit delirium, na przykład zaznaczyć to, że istoty nie otrzymują delirium, a mają poziom równowagi, czyli takie drobne, drobne różnice, które zostały tutaj wrzucone w tym etap siódmy. Jak widać, nie jest tego dużo, zajmuje to zaledwie niecałą jedną kolumnę. Na koniec jest zakup ekwipunku. Każdy gracz otrzymuje siedem tysięcy kredytów na, na zakup ekwipunku.
E, I może dowolnie sobie też wydawać, jeśli jakaś kasa mu zostanie, to przepada, jeśli dobrze kojarzę. Jest też etap dziewiąty, jest to baza dostępu. Jest to bardzo ciekawa rzecz, której ja, ja nie spotkałem się w innych grach. To jest stworzenie pewnego miejsca, pewnej lokacji dla, dla graczy. I co jest fajne, to to, że tą lokację tworzą również gracze. I gracze również mają tutaj swoje punkty i mogą wydać wspólnie, już wydają na, na to miejsce. Czyli to miejsce może mieć na przykład lepszy sprzęt i uzbrojenie. Mogą dać tutaj trzy cztery punkty i będzie, większość sprzętu będzie, będzie dostępna, amunicji nie będzie brakować. Może to być też transport, może być to technologia i cybernetyka. Bardzo fajny pomysł. Oczywiście nie zawsze do wykorzystania, bo jeśli prowadzę się, prowadzi się scenariusz drogi, chce się poprowadzić kampanię drogi, czyli podróżujących, no to taka baza i dostęp nie jest tutaj akurat potrzebny. Na samym końcu i właśnie w tym miejscu zostały wytłumaczone formy, formy bytu, czyli jakie formy może przyjmować dany postać, postać gracza. Mamy tutaj roboty samoświadome, czyli autonomiczne maszyny mające świadomość. I mając na myśli roboty, no to mamy na myśli coś takiego, czyli, czyli maszynę, która ma procesor, ma czujniki, ma serwomechanizmy, ma cyber, no nie cyberręce, tylko po prostu mechaniczne ręce, jakieś, jakieś tłoki, jakieś źródło zasilania w środku. Przy każdym z tych typów jest dość szczegółowa historia, jak powstały, jak, jak się trzymają, ile ich jest. Jest też oczywiście parametry, jakie, jaka dana, dany typ wspiera i, i, i powiększa. I tu jest bardzo ciekawa rzecz. Otóż podczas kreacji postaci e, warto być kreatywnym. Jeśli ktoś na przykład wydrukuje ilustrację, to dostaje czterysta kredytów na technologie początkowe. Ciekawe, nie? Jeśli zrobi prosty szkic, to siedemset, jeśli drobiazgową ilustrację, to tysiąc kredytów. E, super, dla mnie bomba. Ja bardzo to lubię i lubię stworzyć sobie postać, do niej stworzyć rysunek albo poszukać w internecie jakiejś bardzo dobrej, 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 dobrej ilustracji. Lubię krótkie opowiadanko napisać dla tej, dla tej postaci. To mi pomaga wejść w tą postać, a tu dodatkowo będę za to wynagradzany. Tak więc tym bardziej mnie to zmotywuje. Cyborg w odróżnieniu od robota jest Humanoidalnym robotem z zaszczepioną cyfrową psychiką człowieka. Jeśli chodzi o roboty, bo o tym nie powiedziałem, one niekoniecznie muszą wyglądać humanoidalnie. To jest dość ciekawe i dość fajne i dość i daje duże, duże możliwości, jeśli chodzi o kreację robota. Autor, ten podręcznik nie, nie mówi, o, tu jest przykład takiego robota dziwnego. Podręcznik nie mówi, jaki duży czy jaki mały ma być robot. Można sobie stworzyć robota, który ma pięćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Natomiast odradzają tworzenie takiego, który ma pięćdziesiąt metrów, bo niektóre scenariusze byłyby dość problematyczne, na przykład te wymagające zejścia do podziemia. Jeśli chodzi o cyborgi, to są no, prawie że roboty, z tym, że yy, z ludzką, ludzką yy, psychiką, yy, z psychiką człowieka. Więc są one tutaj dość szczegółowo również opisane. Yy, Z tym, że jak widać, yy, tworząc cyborga, mamy tutaj zaledwie dwie stronki i, i cyborga łatwiej po prostu zrobić. Wyswobodzony klon. Jest wytłumaczona historia, skąd się wzięły klony, jaka jest historia, jakie one są, jaki mają charakter, czym się charakteryzują, w jaki sposób stworzyć takiego, takiego klona. No i są też mutanty, czyli ludzie, którzy ocaleli, chociaż trudno już mówić, że są to w jakikolwiek sposób ludzie. Ludzie, którzy zmutowali, wyglądają już zupełnie inaczej. To jest przykład takiego człowieka, który przeżył. Oczywiście plusy do, do parametrów oraz tworzenie postaci mutanta jest bardzo proste, ponieważ wybiera się kilka mutacji, bodajże dwie, trzy, no nie jestem pewien. I mutant jest, jest gotowy. Jeśli chodzi o androida, czyli uspołeczniony humanoidalny robot, jeden z najbardziej, najczęściej korzystanych takich znanych wizerunków androida w robota w filmach, czy też reklamach, został też tutaj dość szczegółowo opisany. No i na koniec jest hiperistota. Chyba najbardziej oryginalny i najbardziej nietypowy pomysł, jaki, jaki mamy tutaj w, w tym podręczniku. Hiperistota nie jest istotą jakby materialną, właściwie nie wiadomo skąd pochodzi i jak się wzięła. Natomiast hiperistota potrafi kontrolować inne, inne urządzenia. Ona jest, ona wręcz gardzi rzeczami, które są związane z, z fizycznością, z istnieniem w, w tych naszych trzech, trzech wymiarach. Jest jakby istotą eteryczną i ma Potworne, jest bardzo potężna. Jest bardzo potężna i żeby Wam to pokazać, pokażę Wam, w jaki sposób opisano, na ilu stronach opisano tworzenie takiej hiperistoty. Cały czas, wszystkie te strony, które Wam pokazują, dotyczą tworzenia hiperistoty, grania hiperistotą, odgrywanie, jak to wygląda, jakie ma moce, jakie ma technologie. Przemieszczać się z jednego urządzenia do drugiego, komunikują się ze światem za pomocą monitorów, hologramów, albo roju małych maszyn, albo nanitów, które się łączą ze sobą, tworzą wizerunek twarzy, która, która coś mówi i rozkazuje. Są trochę wyrwane z tego świata, one są jakby niematerialne, psychicznie też trochę sfiksowane i chore. To jest naprawdę dla bardzo niewielkiej grupy graczy, myślę, <laughs> granie hiperistotą. Myślę, że takie granie jest dość trudne, ponieważ nie istnieje się w tym świecie fizycznie, tylko istnieje się poprzez maszyny, które się kontroluje. Jeśli chodzi o hiperistoty, one mają swoją własną, indywidualną mechanikę, mają swoje własne punkty, które zbierają i które wydają. One nie otrzymują obrażenia, jeśli, bo właściwie ich nie ma, więc nie ma jak im zadać obrażeń. Niszczy się, niszcząc urządzenia, które zostały opanowane, hiperistota powoduje się, że ona jest w szoku, ona się wycofuje i, i cofa się do, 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 do tych, do tych urządzeń, jest coraz mniej, mniej stabilna. Jeśli chodzi o odgrywanie hiperistoty, ona mówi w zupełnie inny sposób. To chcę Wam pokazać, ponieważ jest to bardzo ciekawie napisane. Przykład gracza, który odgrywa hiperistotę. Modeluje skondensowaną wiązkę cyfrowej świadomości i emituje ją w stronę implantu zbrojnego robota. Energia nakierowuje lufę karabinu na sylwetkę drugiej maszyny i naciska spust, wystrzeliwując całą serię. E, tak, tak działa hiperistota. E, ona nie wyjmuje spluwy i nie strzela, ona przejmuje kontrolę nad robotem, który obraca się i strzela.